Co tu się od Jani Pawla? O, mój słodki Karolu. Dzień dobry. No fotele powiedziałbym takie sobie. Ja wiem, że prąd, że pamięci, że bajer, ale kurczaki. Jak na takie coś RSQ8. No fotel jest taki sobie, dobra. Co ty powiesz? Ty Jezus, faktycznie Jezus, Józef. Józef. Co tu można jeszcze fajnego dla Państwa? Arona. Arona jest za malutka. Arona jest za malutka, ale jest tania. No i w miarę świeża. Przejdę przez kolejne pokrzywy, bo akurat fajny skubany. 22 rok? No. Albo i trzeci. Przejdę sobie przez płotek krzaczkami. Takie 8 to 12, 13 stoją, jak są gołe.
No są gołe to.
No właśnie.
To są ósemki są.
Wtedy są tanie.
Ale wiesz co, tam mamy jeszcze GTI-ka po przeciwnej stronie.
On tu stoi ze 3 miesiące już.
Tak?
Aha.
Co?
To co ten pan mówi?
3 miesiące, tak. Jak ktoś powtórzył to ja wiem, że stoi 3 miesiące, czyli jak stoi 3 miechy, to jest All Space. Co ja komuś szukam? Szukam w RC, chociaż zewnętrznej. I co? Z Łoplem?
Nie chcę nawet 5 dych spuścić.
Co chciał?
Nie chcę nawet 50 euro opuścić.
No jak ustawiłeś 5000 euro, no to
Zostawiłem się, pytałem ile kosztuje.
trzeba było najpierw targować, potem jeździć. I zmarnowane 15 minut. Bierz tego.
Ja jakoś dobrze, potrzebuję pewnie 50 euro.
Pożyczyć 50 euro? No ci pożyczę. <laughs> 50 to ci pożyczę, nawet 300. Masz 4950? Czy upuść?
4, 4, 8, 5, 0, mama 4, 9 wysyp poniżej.
A to skubany lis. To dawaj, idziemy do niego.
Ile? Jak? Jak jest?
4 900 chce, nie? A mam 4 850. Mówię mu, że nie mam więcej, to ni chuja płaci.
No nie uwierzą w to, to są miglance. A to jest drogie, to raczej szukam komuś.
17,5.
17, szukam komuś kombi, no ale kurde, no piękny jest. Kombi byłby tańszy. 2,5. <laughs> BBS-y Original. Młody brałbyś? Gdzie jest młody? Brałbyś? Tata dołoży. No dobra. Tetetka ładna. Rzadko spotykana tetetka. W nowej lampie TT Audi.
No. To tak, Marcel.
Pomyślcie o TT, bo tak rzadko widywane.
Nie masz.
On gra, to trzeba by wyjąć, nie? No szkoda, bo...
Rodowicie.
Ale mechanicznie,
Taka moda teraz.
jakby za piątkę była, to wiecie, to wszystko do wyjęcia. Chociaż nie wiem, czy wszystko, bo zmasakrowała. Żółta fajna, powiem ci, do biznesów. Co to za folię ma z przodu, bo mnie zmyliło. Żółta jest fajna, mi się podoba. 15 rok, żółta jest fajna. Zarąbisty kanał do sprzedaży. W sensie kolor, gdzie jest pana? A to jest jakaś prywatna zarejestrowana. My u pana Liczka jesteśmy. To jest zawsze fajnie, kurczaki. Ale kto ma rozmach. Nissan nowy, Qashqai. Taki właśnie. Prądownik. O, tu się przetrzepało tych samochodów.
Się trzeba nakołować tutaj, nie?
Proszę panów, tu jest tyle dobra, że nie wiadomo gdzie iść.
Ale jaki przemiał, zobacz, sam przyjeżdżasz tu non stop. Kurwa, tu się co chwilę zmienia, nie wiadomo gdzie na dole.
Alik 30 w tygodniu wyrzuca samochodów.
Strasznie, no jest masakra. Co przyjadę, kurwa, cały i już zmieniony wszystko.
A taki malutki, jaki obrotny. Ładnie. Fajne rzeczy. 30 aut dziennie, tygodniowo co najmniej. Karoku, Karoku. GLB drogo. To wszystko droższe niż dycha. To jest X-Trail, ale właśnie mi coś ten przód nie pozwalał.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.